Halo, halo, to znowu ja z tej strony, witam was. No, jeszcze nie w nowej serii, ale słuchajcie, przygotujemy się dzisiaj do nowej serii, bo jak sami wiecie, niektórzy z was wiedzą, niektórzy, niektórzy z was e, nie wiedzą, e, ale moja seria z Arka Single Player się zakończyła, pokonałem wszystkie bossy na oficjalnych mapach i tak jak obiecałem, e, chciałbym zrobić serię z Primal Feara. I w dzisiejszym odcineczku, słuchajcie, e, no chciałbym wam pokazać, jak takiego Primal Feara zainstalować. E, jeśli chodzi o wszystkie ustawienia, to myślę, że sobie poustawiam wszystko e, i pokażę wam wszystko na samym końcu filmu. E, na razie pokażę wam, jak zainstalować modyfikacje. E, link do paczuszki będzie w opisie, więc e, zeskrolujcie sobie troszeczkę, rozwińcie opis e, i kliknijcie link, który będzie podpisany paczka modów Primal Fear czy coś takiego. Jak już odpalicie sobie linka, tutaj, o, zobaczcie, tutaj możecie zobaczyć, tak wygląda ten link, na pewno będziecie wiedzieć, w co kliknąć. Wyświetli się wam stworzona przeze mnie paczuszka modów. Głównie są to mody Primal Fear, no i do tego jakiś mod na staki, jakieś takie mody nieco ułatwiające rozgrywkę. Chciałbym pograć na mapce z moda. Mapka się nazywa Olympus. Jeszcze nigdy nie, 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 nie instalowałem mapek z modów, więc szczerze mówiąc nie jestem dokładnie pewny, jak to zrobić. W każdym razie, żeby zainstalować mody, musimy tutaj przy każdym modzie kliknąć sobie plusik. Jak będzie coś takiego, taki ptaszek, to znaczy, że moda już mamy zasubskrybowanego, no i Ark teoretycznie powinien nam go pobrać. Możemy kliknąć sobie tutaj zasubskrybuj wszystkie. W ten sposób no, zasubskrybuje nam wszystkie modziki. Oczywiście musimy być zalogowani na stronie na Steamie, żeby nam to pobrało wszystko. No i teraz teoretycznie Ark powinien pobierać mody. O, zobaczcie, widzicie, jest installing jedenaście mods. No to niech on sobie spokojnie instaluje, a zaraz przejdziemy sobie tutaj do dalszej roboty. No ja myślę, że ja mógłbym sobie już tutaj zacząć co nieco ustawiać. Jeśli chodzi o obrażenia, to ja myślę, że zostawiam wszystko tak jak jest, bo wydaje mi się, że nie ma sensu tutaj zbyt kombinować. Wydobywanie, wiecie co, może ja sobie przybustuję troszeczkę wydobywanie. Po co mam marnować czas na zbieranie surowców? To jest Primal Fear, więc no, nie muszę mieć tutaj jakiegoś e, jakiegoś, wiecie, jak, jakiegoś ograniczenia, jeśli chodzi o materiały, nie? Zbieram, kurde, raz porządnie, wracam do bazy, mam materiały, nie? Nie będziemy się materiałami e, przejmować. Jak chcemy, słuchajcie, mieć e, lokalizację gracza na mapie, to tutaj jest taka opcja, zaraz pod ogniem przyjacielskim. Ja mam włączone P V P, ale wyłączyłem ogień przyjacielski. Jestem ciekawy w ogóle, czy to będzie działać. Mam nadzieję, że tak. Maksymalny poziom trudności, no włączymy, aczkolwiek i tak będziemy prawdopodobnie podkręcać levele dinozaurów. Ja myślę tak trzysetny level, żeby miały, to będzie dobrze. Oczywiście wszystkie te ustawienia pokażę wam jeszcze pod koniec, bo ja sobie to przetestuję, sprawdzę, czy mnie satysfakcjonują i wszystkie ustawienia wam e, oczywiście pokażę na samym końcu filmu prawdopodobnie. Na pewno chciałbym sobie interwał składania jaj zwiększyć. Ja sobie może ustawię, ile tu jest max? sześć. No zobaczymy, jak będzie za szybko, to najwyżej, najwyżej to zmienię, bo Primal Fear opiera się głównie na jajkach. Ja nie będę grał na serwerze, tylko na singlu, więc no, żeby oszczędzić czasu, bo musiałbym mieć grę włączoną, żeby jakbym chciał czekać na jajka i, i tak dalej, to to sobie tutaj podkręcimy oczywiście. Eee, interwał parowania, no też sobie możemy tutaj jakoś to e, zwiększyć, inkubację, inkubacja niech też będzie szybka, szybkość dorastania, e, to jak najbardziej można sobie podkręcić, chociaż może kurde jeszcze więcej to podkręcę. Czas pojawiania się zasobów, damy sobie mnie, niewielki. Jeśli chodzi o mnożniki opieki i tak dalej, ja tutaj chyba nie będę nic zmieniał. Ja będę miał niańkę i niańką będę się e, opiekował nad dinozaurami. Chociaż może i częstotliwość zmienię na zero jeden, dzięki temu będę mógł się szybciej opiekować. Ustawimy sobie później w plikach gry, żeby nam wchodziło sto procent i będziemy mieli z głowy. W razie czego jakbym niańki miał nie używać czy coś. A tak, poza tym to myślę, że w statystyki się nie będziemy bawić. Jeszcze jedną rzecz bym chciał tylko zmienić, tak mi się wydaje. Oczywiście, no tak jak mówię, ja to jeszcze wszystko wam pokażę później. Mnożniki doświadczenia. I nie jestem pewny, czy jest tu gdzieś taki główny jakby mnożnik. Jest, mnożnik punktów doświadczenia. Ja sobie damy na trzy. No tyle jest max. No to damy sobie na trzy. A w zaawansowanych sobie ewentualnie też to podkręcę. Na dwa może. Dobra, mamy już yy, mody pobrane. Żeby je dodać, klikamy tutaj, dodajemy. I na pewno dodajemy e, Awesome Spyglassa, dodajemy Dino Storage, e, nie Super Structures, Crafting Skill Potion, Structures Plus, e, H G, Stacking Mod, ale to nie ten.
Dino Tracker, Prima, Primal Fear, Teleporter, Boss Expansion, Scorch Earth, ten modzik, ten modzik, ten modzik, ten modzik, ten modzik i ten modzik. Wszystkie były na dole, te nowe, które zainstalowałem, więc tutaj nie powinno być akurat problemu ze znalezieniem tego wszystkiego. Eee, jeszcze sobie sprawdzę oczywiście paczkę i mody, które tutaj mam dodane i, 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 i... A, i tutaj w nieoficjalnych mapach dodała nam się mapka Olympus, czyli mapka z moda. Fajnie, ej, w sumie spoko to jest rozwiązane. Spoko to jest rozwiązane. Eee, w taki sposób, w łatwy sposób jesteśmy w stanie dodawać sobie nowe mapy i sobie testować te mapy, więc w sumie fajnie. Dobra, i z tego co tu widzę, wszystkie mody mam dodane. Eee, oczywiście jeszcze kwestia ustawienia wszystkich tych modów. Eee, ale w sumie możemy sobie wbić szybciutko do gry na nową mapkę. Długo, dość długo nam się to będzie ładować, więc nie przejmujcie się, szesnaście modów to jest dość dużo, więc no dość długo może nam się to ładować. No dobra, wbiłem do gry i już poziom wbiłem, więc yy, no na pewno to pozostawia coś do życzenia. Fajnie by było ustawić jeszcze maksymalny level postaci, bo nie, nie będziemy mieli możliwości wbicia mm, poziomu. Sprawdźmy, czy my mamy w ogóle tutaj jakieś stworzenia z Primala. Jak to, jak to wygląda? O, coś jest. Jest Toxic Dodo. Dobra, pięknie. To znaczy, że, że Primal działa. Na pewno sobie jeszcze statystyki postaci podkręcę. No dobra. W takim razie możemy przejść, słuchajcie, do ustawiania modów. A żeby mody ustawić, musimy wejść w bibliotekę Steam, znaleźć Arka w Steam Apps Common Ark. Wchodzimy sobie w folder Shooter Games, Saved, e, Config, Windows No, no Editor. Windows No Editor to jest właśnie, to są właśnie ustawienia single player. I my będziemy modyfikować e, dwa pliki game kropka ini, chociaż w sumie tego nie jestem pewny, ale na pewno Game User Settings. I tutaj parę zmian będziemy musieli wprowadzić sobie. Wszystkie y, zmiany, jakie wprowadzę, wrzucę w opis, także będziecie mogli sobie skopiować, nie będziecie musieli tego szukać i tak dalej, i tak dalej. E, ale jeśli byście chcieli je znaleźć, to najlepiej sobie wejść. Na przykład powiedzmy, chcemy Structures Plus ustawić. Tutaj gdzieś powinien być link do ustawień wszystkich.
I to jest chyba właśnie tutaj. Wchodzimy sobie w te linki i, i config settings. Dostaniemy, e, dostaniemy coś takiego i tutaj sobie możemy znaleźć wszystkie ustawienia i my sobie znajdziemy wszystko, co nas interesuje. Żeby wprowadzić zmiany do, mm, do moda, musimy wpisać sobie najpierw coś takiego. Możemy sobie to skopiować. Na samym dole sobie to damy. O, Structures Plus i po Enterze będziemy wprowadzać wszystkie zmiany. No dobra. Słuchajcie, wydaje mi się, że wszystko udało mi się ustawić. Nie potrafiłem ustawić maksymalnego poziomu postaci. Kombinowałem chyba godzinę i jakoś mi to kurde nie działało. Po moich ustawieniach maksymalny poziom postaci był osiemdziesiąty drugi, więc kurde się poddałem. Znalazłem jakiś filmik z Primal Fear'a od jakiegoś zagranicznego youtubera i skopiowałem jego, <laughs> skopiowałem jego game ini plik. Wrzucę link do jego filmu i wrzucę też link do jego game ini w, w, w opis pod tym filmem. Wrzucę moje Game User Settings ini też w opisie, także nie będziecie musieli tak naprawdę żadnych ym, ustawień zmieniać tutaj w grze. Tylko pamiętajcie, że przed zmianą tych plików, czy tam będziecie wpisywać coś, czy kopiować cały plik, musicie wyłączyć grę, bo inaczej wam się gra, niektóre mogą ustawienia wam się nie zapisać i będziecie musieli kombinować po prostu nad tym, co się wam zmieniło, a co nie. No ja teoretycznie mogę tutaj sprawdzić prędkość inkubacji jaj, tutaj wszystko mamy. Ehm... Jedyne co zmieniłem to statystyki gracza. No oczywiście tutaj jest dużo innych zmian, ale szczerze mówiąc wydaje mi się, że nie ma sensu tego tak omawiać, no bo tak naprawdę jak ktoś będzie chciał sobie coś ustawić, to sobie ustawi, a jak ktoś nie będzie chciał kombinować, to sobie po prostu skopiuje um, ustawienia moje z, z opisu. Będę miał y, linki y, wszystkie w opisie. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze działać. Maksymalny level dinozaurów to będzie trzysetny. Wydaje mi się, że będzie git. Wydaje mi się, że będzie git, więc będziemy mogli sobie przejść tutaj do, do grania. I prawdopodobnie w przyszłym tygodniu, od przyszłego tygodnia już zaczną się pojawiać jakieś odcineczki z Primala. E, mam nadzieję, że, że wam się spodoba. I mam nadzieję, że, <laughs> że jako tako ten mój poradnik, jak zainstalować sobie te mody, e, zadziałał. Aczkolwiek, no tak jak mówię, no nie wszystko byłem w stanie ustawić i, i, i no, no musiałem się jakoś ratować, więc no skopiowałem e, ustawienia od kogoś innego. No nic, no w takim razie nie pozostało mi nic innego, jak zaprosić was na, na, na nową serię. Na nową serię, która się zacznie od przyszłego tygodnia z Primal Fear'a. No a póki co, to by było tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się Spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, a ja się z wami żegnam, także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!